Jeszcze niedawno Kościerskim Domem Kultury kierowała Jolanta Bogusławska, a strzelnicą Katarzyna Knopik.
Rozwoju. Otrzymałam dotację z Ministerstwa Edukacji Narodowej w wysokości
Wybrany w styczniu burmistrz Kościerzyny powierzył Jolancie Bogusławskiej stanowisko sekretarza miasta. Kadek i strzelnicę połączono. Trzeba więc było ogłosić konkurs na stanowisko dyrektora nowej jednostki. Spośród czterech kandydatów wybrano Jana Dittricha.
Osoba o dużym doświadczeniu w zakresie animacji kultury, o dużym doświadczeniu również samorządowym. Mam nadzieję, że to doświadczenie przyniesie długo oczekiwane efekty w zakresie kultury i sportu tutaj w mieście Kościerzyna. Zastępcą pana Jana Dittricha będzie pan Dawid Jareczek, młody człowiek, który również wystartował w konkursie, zajął drugie miejsce. To połączenie doświadczenia i młodości powinno pozytywnie zaskutkować i, i nasi mieszkańcy już niedługo powinni być naprawdę zadowoleni i dumni z rozwoju kultury tutaj w Kościerzynie.
Jan Dittrich oficjalnie funkcję dyrektora Centrum Kultury i Sportu w Kościerzynie obejmie pierwszego lipca. Rewolucji przeprowadzać nie zamierza.
Jestem człowiekiem, który raczej działa metodami ewolucyjnymi, mimo że doszło do połączenia dwóch dużych jednostek. Niemniej to, co zaproponujemy mieszkańcom, myślę, że będzie atrakcyjne i już w tym roku wszyscy odczują jakąś zmianę jakościową, ilościową, może coś jeszcze.
Nowy dyrektor zapowiada zwiększenie oferty kulturalnej i sportowej dla mieszkańców i turystów. Chce przede wszystkim kulturalnie ożywić kościerski rynek. Rozmowa z nowym dyrektorem Centrum Kultury i Sportu po wydarzeniach.